Witajcie na naszej czwartej już lekcji polskiego. Dziś będziemy mówić nie tylko o języku polskim, lecz także o polskiej historii i polskiej kulturze. Poznamy polskich laureatów Nagrody Nobla, czyli noblistów z różnych dziedzin. O niektórych z nich na pewno słyszeliście, ale jak przypuszczam, są i tacy, o których nie tylko nie wiecie wy, lecz także przeciętny Polak nie wie o ich istnieniu. Poznajmy zatem polskich noblistów. Ale najpierw odpowiedzmy sobie na pytanie, co to właściwie jest Nagroda Nobla. Jest to nagroda ustanowiona przez Alfreda Nobla w jego testamencie sporządzonym na rok przed śmiercią. Ten wynalazca, między innymi wynalazca dynamitu, na którym dorobił się fortuny, ufundował w ramach swojego testamentu nagrodę pieniężną dla naukowców, literatów, a także dla tych, którzy na różne sposoby wspierają propagowanie pokoju na świecie. Jest to 5 równej wartości nagród w dziedzinie fizyki, chemii, fizjologii lub medycyny, literatury oraz właśnie w dziedzinie propagowania pokoju jest to tak zwana pokojowa Nagroda Nobla. Szósta z nich, nagroda z ekonomii, nie została ufundowana przez samego Nobla, ale przez Szwedzki Bank Narodowy, który z okazji swojego 300-lecia w 1969 roku ufundował własną nagrodę, która przyznawana jest razem z nagrodami Alfreda Nobla. Nagrody Nobla wręczane są w Sztokholmie i w Oslo 10 grudnia, czyli w rocznicę śmierci ich fundatora. Każda Nagroda Nobla przyznawana jest konkretnej osobie. Wyjątkiem może być tylko nagroda pokojowa, którą czasem otrzymują konkretne osoby, ale mogą ją też zdobyć organizacje czy związki wyznaniowe. Pierwszym laureatem, a właściwie pierwszą laureatką Nagrody Nobla, o której będziemy dzisiaj mówić, jest Maria Skłodowska-Curie. Po polsku stosujemy szyk Skłodowska-Curie, bo zgodnie z tradycją podajemy kolejne nazwiska, które przyjmowała noblistka. Najpierw jej nazwisko rodowe, następnie nazwisko po mężu. Natomiast Francuzi mówią zwykle Maria Curie Skłodowska, tak też nazywa się Lubelski Uniwersytet jej imienia. UMCS, czyli Uniwersytet Marii Curie Skłodowskiej. Maria Curie, bądź Maria Skłodowska-Curie, zdobyła aż dwie Nagrody Nobla. Najpierw w 1903 roku z fizyki, tę nagrodę otrzymała razem z mężem Piotrem, oraz następnie w 1911 roku z chemii. Tę nagrodę już indywidualnie.
Nie była to jedyna dziedzina, w której nasza noblistka się wyróżniła. Była pierwszą kobietą, która zdobyła doktorat z fizyki. Jej wizerunek występował w kilku krajach świata na monetach i banknotach. Przyjaźniła się z Albertem Einsteinem. Jest też pierwszą kobietą, której prochy zostały umieszczone w paryskim Panteonie, czyli w grobowcu dla osób, które szczególnie zasłużyły się dla historii i kultury Francji. Ma też swoje muzeum, o czym niewielu wie w Warszawie, przy ulicy Freta na Starym Mieście. Co prawda nie urodziła się w Polsce, ponieważ w 1867 roku, czyli w roku jej urodzenia, Polska jako państwo nie istniała na mapach świata i Europy. Jednak urodziła się na ziemiach polskich i przez pierwsze 23 lata swojego życia właśnie na nich żyła, uczyła się, mieszkała. Również kiedy wyjechała do Francji, uważała się za Polkę, za polską obywatelkę. Cały czas znała także język polski, posługiwała się nim do końca życia. Ciekawostką jest także, że cała rodzina Marii Skłodowskiej-Curie otrzymała w sumie aż 5 nagród Nobla. Dwa pierwsze otrzymała Maria z mężem, potem sam Piotr Curie, trzeci zaś Skłodowska otrzymała w 1911 roku z chemii. Wreszcie czwarty z nich otrzymało małżeństwo Irena i Fryderyk Joliot-Curie, czyli małżeństwo jej córki i męża córki w 1935 roku. Wreszcie piąty otrzymała Ewa Curie. Nie otrzymała co prawda go wprost, ponieważ otrzymał go jej mąż, odebrał go jednak wraz z żoną, więc w sumie rodzina państwa Curie otrzymała aż 5 Nobli. Jest to wypadek w historii jedyny. Tak jak to, że Maria otrzymała 2 Noble z dwóch różnych dziedzin. Coś takiego także zdarzyło się tylko raz w historii. Henryk Sienkiewicz. Kolejnym naszym noblistą jest znany pisarz, autor trylogii Quo Vadis, Krzyżaków, Henryk Sienkiewicz, który w 1905 roku otrzymał Nobla z dziedziny literatury. Znowu, niemal całe życie spędził on na ziemiach polskich, mimo tego, że przez całe jego życie Polska nie istniała na mapach Europy, na mapach świata. Uważał się jednak za pisarza polskiego, pisał i mówił po polsku, stąd, co oczywiste, zaliczamy jego Nobla do Nobli dla Polaków.
Henryk Sienkiewicz był nowelistą, powieściopisarzem, publicystą, jednym z najważniejszych pisarzy polskich drugiej połowy XIX i początku XX wieku. Polacy cenili go aż tak, że w darze w 1900 roku sprezentowali mu niejako dworek w Oblęgorku. Na ten cel była prowadzona specjalna kwesta i naszemu wielkiemu pisarzowi ten dworek podarowano. Jednym z jego pierwszych ważnych utworów były listy z podróży do Ameryki. Został tam wysłany jako korespondent. Są to też właściwie pierwsze reportaże w języku polskim i jednocześnie jedne z pierwszych tekstów opisujących Amerykę po polsku. Następnie powstała trylogia, czyli Ogniem i Mieczem, Potop i Pan Wołodyjowski, które najpierw, co było niejako zwyczajem w ówczesnych czasach, ukazywały się w odcinkach, w cotygodniowych odcinkach w gazetach codziennych. Potem powstała powieść Bez dogmatu i wreszcie najsłynniejsza, szczególnie za granicą, powieść Sienkiewicza, czyli Quo Vadis, opisujące prześladowania chrześcijan za czasów cesarza Nerona. Ale nie był to koniec. W 1900 roku Sienkiewicz opublikował Krzyżaków. Na tej podstawie już w XX wieku powstał film, który do pewnego czasu miał jedną z największych w Polsce widowni. Po prostu wszyscy musieli ten film obejrzeć. Szkoły, zakłady pracy, dlatego miał on w historii naszej kinematografii bardzo wiele wyświetleń, bardzo wielu widzów. I wreszcie w 1911 roku, już po otrzymaniu Nagrody Nobla, książka, o której być może słyszeliście, którą prawdopodobnie czytaliście w szkole, W pustyni i w puszczy, opowiadająca o podróży Stasia i Nel przez Afrykę. Choć Henryk Sienkiewicz zmarł w Szwajcarii, jednak w 1924 roku sprowadzono jego prochy do Polski, do Warszawy i już w niepodległym kraju pochowano go ponownie z honorami. Jego prochy zostały pochowane w katedrze Świętego Jana w Warszawie na Starym Mieście. Quo Vadis, jak już mówiłam, jest najprawdopodobniej najpopularniejszą powieścią Sienkiewicza. Być może nie w Polsce, w Polsce nadal w lekturach szkolnych królują Krzyżacy i trylogia, jednak na świecie to Quo Vadis jest najbardziej znane i było kilkakrotnie ekranizowane. Na przykład w 1951 roku w Hollywood ta ekranizacja zdobyła bardzo dużą widownię, była też bardzo droga i bardzo wystawnie przedstawiała czasy cesarza Nerona.
Z ostatnich ekranizacji Quo Vadis warto też wymienić ekranizację w reżyserii Jerzego Kawalerowicza. Na podstawie materiału stworzonego przez tego reżysera powstał zarówno pełnometrażowy film kinowy, jak i sześcioodcinkowy serial telewizyjny. Jest to ostatnia jak dotychczas ekranizacja tego dzieła, pochodzi ona z 2001 roku. Kolejnym naszym noblistą, znowu z dziedziny literatury, jest Władysław Reymont, który otrzymał tę nagrodę w 1924 roku. Reymont, podobnie jak Sienkiewicz, nie urodził się w Polsce, ponieważ jeszcze wtedy, kiedy się urodził, Polski na mapach Europy nie było, jednak tworzył po polsku, czuł się Polakiem. O ile Henryk Sienkiewicz opisywał historię Polski ku pokrzepieniu serc, o tyle Reymont, można powiedzieć, opisywał polską codzienność. Zarówno tę wiejską, którą opisał w czterotomowej powieści Chłopi, jak i tę miejską. Na przykład w Ziemi obiecanej. W powieści tej opisał rodzącą się Łódź, budując się tam fabryki i powstające nierówności społeczne, też tygiel narodowościowy, który się tam tworzył. Co ciekawe, Reymont właśnie za Chłopów otrzymał Nagrodę Nobla, tak przynajmniej Szwedzka Akademia opisała to w oficjalnym dokumencie przyznającym mu tę nagrodę. O ile najsłynniejsza powieść Sienkiewicza, Quo Vadis, była kilkakrotnie ekranizowana w formie serialu czy filmów, o tyle, choć powieści Reymonta nie były ekranizowane tak często, to spotkały się one również z sukcesem. I tak na podstawie Chłopów powstał telewizyjny serial, zaś na podstawie Ziemi obiecanej film Andrzeja Wajdy, który otworzył temu reżyserowi drogę do Hollywood, a role Pszoniaka, Seweryna i Olbrychskiego zostały przez polską publiczność na wiele, wiele lat zapamiętane. Kolejnym noblistą, o którym będziemy mówić, jest Czesław Miłosz, który urodził się w 1911 roku, a zmarł już w wieku XXI w roku 2004. Jak widzicie, między poprzednim polskim noblistą a Miłoszem jest dość duża przerwa. Miłosz otrzymał Nagrodę Nobla, oczywiście w dziedzinie literatury, w roku 1980, co wielu historyków i literaturoznawców wiąże także z ówczesnymi wydarzeniami w Polsce. Być może nagroda dla Miłosza była nie tylko uhonorowaniem jego twórczości literackiej, lecz także wsparciem polskiego ruchu Solidarności.
Miłosz nie urodził się co prawda na ziemiach polskich, lecz w rosyjskiej guberni kowieńskiej. Czuł się jednak Polakiem, jego rodzina mówiła po polsku i przez pierwszych 40 lat życia mieszkał w Polsce. Następnie wyemigrował do Francji, mieszkał także w Stanach Zjednoczonych, a do Polski wrócił dopiero po przewrocie, po likwidacji PRL i powstaniu III Rzeczpospolitej w roku 1993 i pozostał tutaj już do śmierci. Mieszkał w Krakowie. Miłosz tworzył w języku polskim, ale także na emigracji w języku angielskim. Był przede wszystkim poetą, lecz także prozaikiem, eseistą, tłumaczem, historykiem literatury. Stworzył ostatni jak do tej pory całościowy podręcznik historii literatury polskiej, napisany przez jedną osobę, właśnie pod tym tytułem Historia literatury polskiej. Był także dyplomatą i właśnie jako dyplomata wyemigrował, a właściwie uciekł z PRL-u, najpierw do Francji, a następnie do Stanów Zjednoczonych. W Stanach, aby się utrzymać, wykładał m.in. na Harvardzie i Berkeley. Po powrocie do Polski pisał, tworzył publicystykę, a po śmierci został pochowany w krypcie zasłużonych wśród innych wielkich Polaków w Krakowie na Skałce. Przez wielu uważany jest za najwybitniejszego polskiego poetę XX wieku. Kolejny polski noblista jest jednym z dwojga z nich, którzy żyją do dzisiaj. Będę mówiła o Lechu Wałęsie. Drugą osobą jest Olga Tokarczuk, o której powiem na końcu, ponieważ otrzymała Nobla jako ostatnia w 2019 roku. Lech Wałęsa urodził się w 1943 roku w Popowie. Jest polskim politykiem, chociaż dziś już mniej aktywnym politycznie, także działaczem związkowym. Z zawodu był elektrykiem, teraz jest oczywiście na emeryturze. Lech Wałęsa nie tylko zakładał i był pierwszym przewodniczącym Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność, był także ogólnie działaczem opozycji demokratycznej, był za swoje poglądy i działalność więziony. W 1983 roku otrzymał pokojową Nagrodę Nobla właśnie za działalność Solidarności. Niestety nie mógł wówczas wyjechać z kraju, a nagrodę odebrała jego żona Danuta wraz z synem. Natomiast w latach 1990-95 Lech Wałęsa był prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej.
W 1981 roku amerykański tygodnik Time przyznał Wałęsie tytuł Człowieka Roku. Było to związane z próbą podjęcia demokratycznych przemian w Polsce i właśnie działalnością Solidarności. Natomiast w 1999 został przez ten sam magazyn zaliczony do 100 najważniejszych ludzi XX wieku. Za swoją działalność otrzymał wiele odznaczeń państwowych w różnych krajach, m.in. amerykański prezydencki Medal Wolności czy brytyjski Wielki Krzyż Orderu Łaźni, a także francuską Legię Honorową. Otrzymał także tytuły doktora honoris causa wielu uniwersytetów. Co ciekawe, Gdański Port Lotniczy nosi jego imię. Jest to o tyle nietypowe, że zwykle imię znanych postaci nadajemy miejscom czy ważnym instytucjom dopiero po ich śmierci. Lech Wałęsa jest dla Polaków tak ważny, że jeszcze za jego życia nazwaliśmy Gdański Port Lotniczy jego imieniem. Slajd 10. Nasz kolejny bohater może być dla wielu zaskakujący. Nie słyszało o nim wielu Polaków, ani tych mieszkających w Polsce, ani w Wielkiej Brytanii, gdzie nasz bohater żył w drugiej części swojego życia. Chodzi mi o Józefa Rotblata, polskiego fizyka, jednego ze współwynalazców bomby atomowej. Rotblat urodził się w 1908 roku w tak zwanym kraju nadwiślańskim, było to jeszcze wtedy Imperium Rosyjskie, w rodzinie żydowskiej i do 1939 roku mieszkał w Polsce. Tutaj ukończył fizykę na Uniwersytecie Warszawskim, tutaj się kształcił, dorastał. Następnie przeprowadził się do Wielkiej Brytanii i w 1946 roku uzyskał brytyjskie obywatelstwo. Przeszedł wtedy na obywatelstwo brytyjskie, zrezygnował z obywatelstwa polskiego, ale zawsze powtarzał, że w sercu nadal jest Polakiem z brytyjskim paszportem. Do końca życia płynnie mówił po polsku. Zachowała się nawet o nim anegdota, że Brytyjczycy byli zdziwieni, ponieważ przy każdym powitaniu podawał rękę w Wielkiej Brytanii. Raczej tak się nie robi, tylko kiedy kogoś poznajemy, podajemy rękę, natomiast ponieważ Polacy przy każdym spotkaniu podają sobie rękę, on zachował ten zwyczaj. W 1966 roku przyjęto go do Polskiej Akademii Nauk, był jednak członkiem korespondentem, ponieważ nie mieszkał w ojczyźnie.
Rotblat był fizykiem, także radiobiologiem i, jak już mówiłam, jednym ze współwynalazców bomby atomowej. Z czasem jednak zdał sobie sprawę, jakie szkody jego wynalazek może przynieść ludzkości, dlatego założył organizację o brytyjskiej, angielskiej nazwie Pugwash, do której zaprosił różnych intelektualistów i naukowców, między innymi słynnego brytyjskiego logika Bertranda Russella, który był także współzałożycielem tejże organizacji. Była to organizacja intelektualistów na rzecz pokoju, która lobbowała między innymi za tym, aby zaprzestać używania broni atomowej. W 1995 roku cała organizacja i jej ówczesny prezydent, czyli właśnie Rotblat, otrzymali pokojową Nagrodę Nobla. Józef Rotblat zmarł w 2005 roku, czyli dość niedawno, w Londynie. Częściowo, w dużej części właściwie przez Polaków zapomniany. Teraz dopiero odkrywamy ponownie pamięć o nim, powstają jego biografie, być może powstanie także o nim film. Nasza kolejna bohaterka otrzymała Nagrodę Nobla z literatury w roku 1996 i sama nazwała to wydarzenie żartobliwie, jak na nią przystało, tragedią sztokholmską. Mowa oczywiście o Wisławie Szymborskiej, która urodziła się w 1923 roku, zmarła w roku 2012. Ta wielka polska poetka nie była zadowolona z tego, że otrzymała Nagrodę Nobla, bo wiedziała, z czym będzie się to wiązać. Nie przepadała za popularnością, za wywiadami. Charakterystycznymi cechami jej poezji jest ironia, ale też czułe spojrzenie na człowieka, spojrzenie z wyrozumiałością, często nawet z miłością. Wisława Szymborska, poza tym, że pisała eseje, zajmowała się także publicystyką, eseistyką. Wydała w sumie w życiu jedynie kilka tomów poezji, na przykład Widok ziarenkiem piasku. Jednak jej twórczość była na tyle charakterystyczna, że wystarczyło to, aby otrzymała Nagrodę Nobla. Ostatnio odkrywana jest także jej twórczość związana z jej wieloletnim partnerem, przyjacielem Kornelem Filipowiczem, który także był poetą. Znowu anegdota, Szymborska jak zawsze, może nieco ironicznie, ale też z czułością mówiła, że to nie ona, lecz on powinien dostać literackiego Nobla.
Noblistką, która żyje do dziś i otrzymała Nobla bardzo niedawno, bo dosłownie rok temu, w roku 2019, jest Olga Tokarczuk, urodzona w 1962 roku. Ta powieściopisarka otrzymała Nobla tak naprawdę za rok 2018, jednak ponieważ w roku 2018 Szwedzka Akademia z powodów organizacyjnych miała przerwę, przez ten jeden rok Nagrody Nobla nie były przyznawane. W kolejnym roku Nagrodę Nobla otrzymały dwie osoby, w tym właśnie Tokarczuk za rok 2018. Tokarczuk mieszka we Wrocławiu. Na co dzień zajmuje się właśnie pisaniem powieści. Jest jednak także aktywną uczestniczką życia publicznego, promuje prawa kobiet, promuje wegetarianizm, stara się też wspierać różne mniejszości etniczne w naszym kraju i tolerancję. Nagroda Nobla nie jest jedyną nagrodą, którą Tokarczuk otrzymała w ostatnich latach. W 2018 roku otrzymała także The Man Booker International Prize. Dwukrotnie otrzymała także nagrodę Nike za powieści Bieguni i za Księgi Jakubowe. Tokarczuk jest też autorką scenariuszy, poetką, a ostatnio wydany został jej zbiór tekstów pod tytułem podobnym jak jej wystąpienie noblowskie, czyli Czuły narrator, w którym właśnie opisuje swoją metodę literacką, polegającą na czułości wobec opisywanych zjawisk, ludzi, zdarzeń właśnie u narratora. Oprócz tych noblistów, o których, jak przypuszczam, w większości słyszeliście, o których uczy się w szkole, którzy często jeszcze żyją i są aktywnymi uczestnikami życia publicznego, mamy także noblistów, którzy pochodzili z Polski, czy w inny sposób byli z Polską związani, a o których Polacy często nie słyszeli. Jest ich kilku, przedstawię Wam ich pokrótce. Zacznijmy od Alberta Michelsona, który Nagrodę Nobla otrzymał w 1907 roku. Była to Nagroda Nobla z fizyki. Urodził się on na ziemiach polskich, w większości zamieszkiwanych przez Polaków, bo w prowincji poznańskiej. Pochodził jednak z rodziny żydowskiej. Mimo że w 1855 roku cała jego rodzina przeniosła się do USA, to pamiętał on o swoim polskim pochodzeniu. Nadal w jego domu mówiło się po polsku i często mówił o sobie jako o Polaku. Kolejnym polskim noblistą jest laureat Nagrody Nobla znów z fizyki, tym razem za rok 1944, Izydor Izaak Rabi. On także urodził się na ziemiach polskich i mimo tego, że jego rodzina miała korzenie żydowskie i przeprowadziła się do USA, On nadal utrzymywał związki z Polską i nadal, przynajmniej częściowo, uważał się za Polaka. W 1971 roku odwiedził nawet Polskę, wrócił do miasteczka swojego pochodzenia. Kolejnym, częściowo przynajmniej polskim noblistą jest Tadeusz Reichstein, który w 1950 roku otrzymał Nobla z fizjologii lub medycyny. Urodził się on w tak zwanym kraju nadwiślańskim, czyli części ówczesnego Imperium Rosyjskiego, w zasymilowanej rodzinie żydowskiej, która kultywowała polskie tradycje. Stąd też imię naszego noblisty, Tadeusz. Jego ojciec nadał mu to imię na cześć Tadeusza Kościuszki, wielkiego polskiego bohatera narodowego i dowódcy wojskowego. Mimo że od 8 roku życia aż do śmierci mieszkał w Szwajcarii, to jego rodzice kultywowali polskie tradycje, kultywowali polski język i on z wielką czułością wspominał Polskę, cały czas też posługiwał się czynnie polskim językiem. Nie był to jedyny polski noblista z medycyny lub fizjologii, bo w 1977 roku z kolei Andrew Scully, urodzony w roku 1926, a więc nadal żyjący noblista, urodził się w Polsce jako Andrzej Wiktor Scully i był synem generała Wojska Polskiego Kazimierza i przez pierwszych 13 lat życia mieszkali właśnie w Polsce. Następnie, ponieważ wybuchła wojna, losy naszego noblisty i jego rodziny przemieszczały ich po różnych krajach Europy. Mieszkali początkowo w Rumunii, potem w Wielkiej Brytanii. Ostatecznie wyemigrowali do Kanady, a od 1957 roku mieszkał on w USA. Choć nie umie on już mówić w języku polskim, zapomniał tej umiejętności, nadal wspomina swoje polskie korzenie. W 1978 roku aż dwie osoby pochodzenia polskiego otrzymały Nagrodę Nobla. W dziedzinie literatury był to Isaac Singer, autor powieści opisujących m.in. życie Żydów na terenach Polski jeszcze przed II wojną światową. Drugim z nich był Menachem Begin, żołnierz Andersa, a następnie m.in. polityk izraelski, premier Izraela. W 1994 roku pokojową Nagrodę Nobla otrzymał z kolei inny polityk izraelski, Shimon Peres. On także urodził się na terenie Polski. Początkowo nosił imię i nazwisko Szymon Perski. Dopiero po emigracji do Izraela zmienił imię i nazwisko na bardziej żydowskie.
Wyjechał do Palestyny, kiedy miał 11 lat, w 1934 roku, jednak znowu pozostało w nim pamięć o ojczyźnie, a także umiejętność mówienia w języku polskim. W 2007 roku Polacy, jeśli można tak powiedzieć, otrzymali także Nobla z ekonomii. Leonid Hurwicz, który zmarł rok później, w roku 2008, urodził się co prawda w Rosji, w rodzinie żydowskiej, ale w latach 1919-1938 mieszkał w Polsce i ukończył prawo na Uniwersytecie Warszawskim. Żył w wielu krajach. Od 1940 roku właściwie do końca życia mieszkał w USA. Jednak Uniwersytet Warszawski wciąż o nim pamięta i jest to jeden z kilku noblistów właśnie z tego uniwersytetu. Dziękuję za uwagę. Rozwiążcie proszę test dotyczący naszych noblistów w internecie. Pamiętajcie też o nich, czytając ich powieści, czy ucząc się o nich na lekcjach historii. Dziękuję.